Czy znamy tego samego Jezusa? Bo mój Jezus jest wieczny, a wasz jest stworzony. Prawda? Mówicie, że jest boski, tak? Używacie słowa, że jest boski, albo jest <laughs> boski, tak się do chłopaka mówi, który jest ładny czasami. Ale on boski.
Ale cała strażnica, wszystkie nasze artykuły są na podstawie Biblii.
Nie ma tego w żadnym oryginale, w żadnej Biblii. Dzień dobry. Dzień dobry, ja jestem ewangelistą ulicznym i rozmawiam z ludźmi na różne tematy życiowe takie. No i cieszę się, że tak młode osoby, młodsze ode mnie, zajmują się tematami wiary. To nie jest takie oczywiste teraz.
No tak.
No i chciałem się podpytać, jak tam właśnie, jak wam idzie tutaj w tym miejscu, rozmowy z innymi ludźmi. Ludzie otwarci, czy...
Różnie, różnie.
Różnie.
Tak.
No, większość to po prostu przechodzi, patrzy.
Mhm.
Ale nie szkodzi.
Broszurki biorą niektórzy?
Niektórzy tak.
No. Ale starsi, nie? Młodsi nie są zainteresowani tak.
No, raczej starsi to jest.
Mhm. No. No i mam kilka pytań, bo właśnie może o to, co nas łączy. Ja jestem ewangelicznie wierzącym, kiedyś byłem katolikiem. No. Więc to, co nas łączy, to chyba zaglądanie do Biblii, jakieś takie częstsze, tak? Opieranie swojego życia na Biblii, tak? No i pewnie jakieś różnice też są. Słyszałyście o ewangelicznie wierzących?
Nie.
Nie?
Ja nie słyszałam.
No to jest duża dosyć grupa w Polsce, 100 ileś tysięcy, z różnych kościołów, baptyści, protestanckich, tak? Baptyści, zielonoświątkowcy, ewangelicznie wierzący, dużo jest nazw różnych, no. Także opieramy się na Biblii, tak? Nie na papieżu, nie na Watykanie, nie na wykładni Kościoła katolickiego, tylko na Biblii. Co jest fundamentem waszej wiary?
Też nasze wierzenia opieramy na Biblii.
Tak? No właśnie, bo to jest chrześcijańska religia?
Tak.
Mhm. Bo kiedyś gdzieś tam wyczytałem, że było zerwanie z chrześcijaństwem.
Też na naszej stronie internetowej jest cała nasza historia, więc można też tam przeczytać.
Tak? No. Mhm.
I to jest chrześcijaństwo na pewno.
No.
Przecież chrześcijanie to się wywodzą od Jezusa, tak?
Dobrze. Od Jezusa. No właśnie, uznajemy Jezusa, że był, że istniał, że żył, tak? My wierzymy, że Jezus jest Bogiem. Że jest jeden Bóg, jest jeden Bóg, jeden Bóg, jedna istota Boża, która wyraża się w trzech osobach.
Synem Bożym.
Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Ponieważ w Biblii mamy nawiązania do tego, że Jezus jest nazwany Jahwe w kilku miejscach, Duch Święty jest nazwany Jahwe, Bóg Ojciec jest... Wy wierzycie, że Jezus powstał, tak? Że został stworzony, że jest stworzony.
Zgadza.
Ale czy jest aniołem, czy nie?
Że nie jest Bogiem, nie jest Synem Bożym.
Nie jest Bogiem? Synem Bożym?
I Jahwe to jest imię Boga, a nie Jezusa.
Mhm.
A znacie te nawiązania do Jezusa jako Jahwe w Biblii?
Musiałby pan pokazać, bo nie wiem, o czym pan konkretnie mówi, więc to tak.
Mhm. Dobra, no. No są takie, dobra, w Ewangelii Jana na przykład, 10 rozdział, 17. Ale Jezus jest stworzony przez Boga Ojca. Tak? Jest stworzony. Bo czytamy w Kolosan, liście do Kolosan czytamy, pierwszy rozdział, czytamy w 16 wersecie, ponieważ w nim, Jezusie, zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi. Wszystkie widzialne i niewidzialne rzeczy, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On też jest przed wszystkimi rzeczami i wszystko na Nim jest ugruntowane. On także jest głową ciała, Kościoła, On jest początkiem, pierworodnym z umarłych, aby we wszystkim był pierwszy. I tutaj widzicie, że On jest niestworzony, że przez Niego zostało wszystko stworzone. Przez Niego zostało wszystko stworzone. Czy panowania, czy zwierzchności, na niebie i na ziemi, czyli świat materialny, który nas otacza, nie? Nie został urodzony, tak? Bóg Ojciec nie miał żony i nie urodził się w taki sposób. Tutaj w tej ziemskiej inkarnacji wkroczył, urodził się z ciała Miriam, tak, Maryi, ale tam w wieczności, dawno, dawno temu, nie był stworzony. Nie miał początku ani końca, nie? Takiego, tak jak my, rodzimy się i umieramy. I tutaj właśnie jest ten fragment, który mówi o tym, że Jezus jest wiecznym Bogiem. To powiedzcie mi o tym tylko. Powiedzcie mi o tym, czy jest Jezus wieczny? Bo jeśli jest wieczny, no to rozumiem, że jest Bogiem, prawda?
O, to tak, faktycznie odróżnia się, bo został jako pierwszy stworzony przez Boga.
No nie ma właśnie tego fragmentu, że został stworzony. Słuchajcie, w Hebrajczyków 1:5 Hebrajczyków. Do którego bowiem z aniołów powiedział kiedykolwiek: Tyś jest synem moim, jam cię dziś zrodził. Tak? Czyli odróżnia się od stworzonych aniołów. Jest tu inna sytuacja, tak? Czytamy w liście do Hebrajczyków. O aniołach wprawdzie mówi Bóg Ojciec. Aniołów swych czyni on wichrami, a sługi swoje płomieniami ognia, lecz do Syna tron Twój, o Boże, na wieki wieków. Wiem, że różni się wasze tłumaczenie troszeczkę tutaj. To Boże jest przesunięte. Tam jest złamana zasada gramatyczna grecka. Możecie każde inne sobie tłumaczenie przeglądnąć, nawet z tych, których Russell korzystał na początku, bo jeszcze nie było tłumaczenia tego Nowego Świata. I tam to było. Tron Twój, o Boże, na wieki wieków. Ale Russell twierdził, nie był trynitarzem, tak? Nie wierzył, że Jezus jest Bogiem, więc potem to tłumaczenie nowe, które powstało, już było pozmieniane. Więc Syn jest Bogiem i Duch Święty jest Bogiem. Ale jest jeden Bóg tylko. Ja nie wierzę w trzech Bogów, tak? Czyli zachęcam was, żebyście sobie przeczytali.
Ja zaraz znajdę jeden werset, w którym z tego co pamiętam i zaraz przeczytam.
Dobra. Jasne. Oczywiście jest synem, bo był na ziemi, tak? I zwracał się do Ojca, tak? W tej inkarnacji jest synem.
Także Jezus nie ma początku ani końca. Dlatego w Apokalipsie wszystkie narody, aniołowie, 24 starców, 144 tysiące zbawionych oddają Mu pokłon. I tam jest użyte greckie słowo, bo Nowy Testament był w Grece pisany, proskuneo, to znaczy oddawać całkowity pokłon, taki jak należy się Bogu. Wszyscy oddają Mu, jakby był Bogiem pokłon. Wszystkie narody, tak? Jak sobie sięgniemy wstecz, 2000 lat temu, apostołowie tam są w tym tłumie. Ludzie wierzący, wszyscy, którzy uwierzyli, że jest Bogiem, oddają Mu pokłon, tak? Nie jest to dla nich dziwne. Znaleźli się w niebie, oddają Mu pokłon. No i właśnie, czy znamy tego samego Jezusa? Bo mój Jezus jest wieczny, a wasz jest stworzony, prawda? Mówicie, że jest boski, tak? Używacie słowa, że jest boski, albo jest <laughs> boski, tak się do chłopaka mówi, który jest ładny czasami, ale on boski. Ale według Biblii jest Bogiem.
Czy wie pan co, ja
Nie ma początku ani końca, nie?
Znaczy,
tak, no proszę.
No mówcie.
<laughs> jedyną w Biblii jest werset tylko na, jeśli chodzi odnośnie Boga Jehowa, że tylko on nie ma początku i końca. Nie ma wersetu, że Jezus
Tak, ale przez kontekst, jak w Ewangelii Jana sobie przeczytamy, ewangelista Jan był chrześcijaninem, to ewangelista Jan wierzył, że Jezus jest Bogiem właśnie. I dzieli wspólne bóstwo z Ojcem, tak? Czyli dzielą jedną istotę Boga. No, niepojęte dla nas ludzi, bo u nas jest to inaczej, tak? My jesteśmy ludźmi, gatunek ludzki, wszyscy dzielimy ludzkość razem, ale jesteśmy osobnymi osobami, nie? U nich to jest tak, <laughs> w Trójcy, że Jezus jest Bogiem, Bóg Ojciec jest Bogiem i Duch Święty jest Bogiem, ale są innymi osobami, ale są jednym Bogiem. Jednym Bogiem. Dlatego Jezus mówił, ja i Ojciec mój jedno jesteśmy. I zobaczcie tutaj nawiązanie do Ewangelia Jana, nawiązanie do tego, że Jezus jest Jahwe. Żydzi znowu naznosili kamieni, siebie nagram, aby go ukamienować. Odrzekł im Jezus, ukazałem wam wiele dobrych uczynków z mocy Ojca mego. Za który z tych uczynków kamienujecie mnie? Odpowiedzieli mu Żydzi, mówiąc, nie kamienujemy cię za dobry uczynek, ale za bluźnierstwo i za to, że ty, będąc człowiekiem, czynisz siebie Bogiem. Bo powiedział, ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oni zrozumieli, uczeni w piśmie, może bardziej niż my nawet, oni zrozumieli, co on powiedział? On powiedział, że jest Jahwe i kamieni nazbierali. Kolejny fragment.
Znaczy, wie pan co, ja panu powiem, tak, ja kiedyś też byłam w religii katolickiej i też zawsze było mówione mi o tej trójcy.
No. Tak. No.
I w pewnym momencie, jak zaczęłam ja sama pogłębiać tak wiedzę biblijną, to sama doszłam do wniosku, że dla mnie osobiście nie jest to do końca logiczne, że Jezus, będąc na ziemi, modli się do swojego Ojca i jakby jest to ta sama osoba.
No. No.
Dodatkowo jest taki werset, który mówi o tym, że...
Właśnie inna osoba, Ojciec. Inna osoba, ten sam Bóg.
Rozumiecie?
Ale i chciałam powiedzieć, że jest taki werset, który nie ma problemu, <laughs> który mówi o tym, że Jezus jest w jedności z Bogiem, ale jest też kolejny werset, który mówi, że jest też w jedności z nami.
No. Dobra, przepraszam, że przerwałem. Mhm.
Więc taki, na przykład, bo kiedyś mi to mówili, taki werset podawali, że to jest jako poparcie tego, że to jest jedna osoba. Tylko w takim razie, skoro jest kolejny werset mówiący o tym, że jest też w jedności z nami, to też musielibyśmy być jedną osobą.
Mhm.
I dla mnie na przykład to nie jest logiczne. I uważam, że w Biblii nie ma takiego konkretnego wersetu mówiącego o tym, że jest to Bóg.
Mhm. No.
Dlatego, że wielokrotnie Jezus modli się, mówi, że on sam, nawet jest gdzieś taki werset, też musiałam go znaleźć, mówiący o tym, że nikt nie zna dnia ani godziny, oprócz Ojca, który jest w niebie, więc nawet sam Jezus nie znał tego dnia.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Dlatego dla mnie to jest logiczne jednak, że nie jest to ta sama osoba.
Tak. Mhm. Tu jest nawiązanie też do wesela żydowskiego w kulturze żydowskiej, kiedy pan młody, czyli tutaj też oblubieniec Jezus, oświadczał się swojej przyszłej żonie, tak? Mówił jej, że ja będę twój, ty będziesz moja. I potem wracał do domu ojca i ojciec zaczynał budować mu komnatę, dom, mieszkanie. I dopiero kiedy ojciec powiedział synowi, teraz jest ten dzień zaślubin z kobietą, a kobieta, oblubienica jest przyrównana do kościoła na ziemi, wtedy idź po oblubienicę. To jest piękny obraz tego właśnie, że to ojciec mówił w tej kulturze żydowskiej do syna, teraz jest ten czas poślubin, tak? Ojciec stwierdzał. I syn szedł, najczęściej było to o zmroku. Pani młoda, oblubienica już się szykowała na przyjście, już wyczuwała, że to może być dzisiaj, ale była gotowa przez jakiś czas, tak? Wraz z tymi swoimi koleżankami, druhnami, tak? Dodatkowo jeszcze oświecały drogę, tak? Lampami. I potem jest ta przypowieść o 10 pannach, które czekają, które są gotowe na przyjście oblubieńca. Więc ten fragment tak bym wytłumaczył, o którym powiedziałaś, nie? Że ojciec mówi synowi teraz, teraz idziesz po swój kościół, nie? I jakby to oznacza też posłuszeństwo, nie? Że syn jest posłuszny ojcu. A teraz fragment, kiedy Jezus mówi o tym, że jest Jahwe, używa tego. Odpowiedział im Jezus, 8:58, Ewangelia Jana. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, pierwej niż Abraham był, jam jest. Wtedy porwali kamienie, aby rzucić na niego, lecz Jezus ukrył się i wyszedł ze świątyni. Pierwej niż Abraham był, jam jest. Tam jest po grecku ego eimi, to znaczy Jahwe, jam jest, tak? W waszym tłumaczeniu ja byłem jest, coś takiego, nie? Ja wtedy byłem, żeby nie przeczytać jam jest, nie? Kolosan. W liście do Kolosan Co wam czytałem na początku, 1,16 w Kolosan. Ponieważ w nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne. U was w waszym tłumaczeniu wszystkie inne rzeczy były stworzone. Czyli Bóg Ojciec stwarza Jezusa i dopiero przez Jezusa wszystkie inne rzeczy. I wtedy Jezus uzyskuje rangę stworzenia. Jest stworzeniem. A przed stworzeniem nie klękamy. Przed stworzeniem, przed aniołami nie oddajemy aniołom hołdu, prawda? Ale gdyby Jezus nie był stworzony, wtedy w Apokalipsie się wszystko zgadza. Wszystkie narody dają mu chwałę.
To znaczy, wie pan, w Biblii też z tego co pamiętam jest werset, gdzie pisze, że cała chwała jedynie należy się Bogu. A Bogiem jest Jehowa, więc no nie tutaj jakby nie mamy oddawać chwały Jezusowi.
Tak. Bo ponieważ...
Sam zresztą powiedział, że należy się tylko właśnie Jehowie.
Tak. Tak, chwała należy się Jehowie, bo Jezus był tu człowiekiem, tak? I w pełni Bogiem i w człowiekiem. Dlatego oddawał chwałę, żeby pokazać nam, że my tak powinniśmy. Ale w Apokalipsie już Jezus nie rozpędza ludzi, tylko padają przed Jego tronem, tak? Padają przed Jego tronem i nie mówi Jezus, słuchajcie tylko Ojcu. Jest napisane w Ewangelii Jana 17 rozdziale: Ojcze, przyjmij mnie do chwały, którą miałem u Ciebie przed założeniem świata. Przyjmij mnie do chwały, czyli On był w uniżonej postaci sługi, prawda? Ale w Apokalipsie już nie rozgania ludzi i mówi, słuchajcie, no nie przesadzajcie z komplementami, Ojcu dajcie chwałę, prawda? Jest Bogiem. I słuchajcie, to tutaj wasze tłumaczenie przez wiele lat wszystkie inne rzeczy było napisane, że przez Jezusa wszystkie inne rzeczy Bóg stworzył. Tam jest dodane. Potem kapnęli się, że tak nie można i dodali nawiasy. No.
Werset Jana 14:28 jest napisane: słyszeliście, jak wam mówiłem, że odchodzę i znowu do was przyjdę. Jeśli mnie kochacie, to będziecie się cieszyć, że idę do Ojca, bo Ojciec jest większy niż ja. I moim zdaniem ten...
Mhm. Ale pamiętacie, mówiłem, że był na ziemi, uniżył się do końca.
No dobrze, ale to już jest pana interpretacja, dlatego że te wszystkie wersety moim zdaniem wskazują jednak na to, że nie jest to jedna osoba, która jeżeli Jezus cały czas wspomina o tym, że Bóg jest od niego większy i tak dalej, i tak dalej, no to...
Mhm. Tak, dokładnie. No bo ojciec jest zawsze większy od syna, prawda? W takiej zdrowej rodzinie, jak sobie wymyślimy. Ja mam syna, chodzi do czwartej klasy. No, jestem większy, prawda? Od niego autorytetem jeszcze, jest młody, siłą fizyczną, intelektem, tak? Dlatego go czasami tam napominam, tak? Jak coś źle zrobi, a on się słucha i tak dalej. Więc ja jestem większy od mojego syna, prawda? W tej ziemskiej formie inkarnacji Jezusa, wiecznego Boga, który tu winkarnował w naszą czasoprzestrzeń i wypełnił wszystkie proroctwa, które o nim były, co do dnia, nawet jak weźmiemy sobie zegar z Księgi Daniela, on co do dnia wjeżdża do Jerozolimy i tam Hosanna, ludzie krzyczą. W tej ziemskiej swojej postaci mówi, że Ojciec jest większy ode mnie. I w niebie może też jest większy od niego, ale Jezus siedzi na tronie w niebie.
Znaczy ja rozumiem to, co pan mówi, tylko dalej osobiście nie widzę w tym Poparcia tego, że jest to jedna osoba.
No.
I tak jak pan powiedział, że Pan jest wyższy autorytetem od swojego syna, zgadzam się.
Tak.
To tak jak w każdej rodzinie.
Trzy osoby. Trzy różne osoby, jeden Bóg. To właśnie dużo osób myli, którzy tak nie myśleli o Trójcy nigdy za dużo. W nim wszystko powstało. Przez Jezusa wszystko powstało. No musi być Bogiem. No to ja wierzę, że tak chcecie to przedstawić, że był Ojciec, Bóg jedyny, potem coś chciał mieć syna, sobie stworzył syna i potem przez tego syna zainspirowany stworzył cały wszechświat, nie? No ale tak nie było. Tak nie było, nie? Według Biblii, bo ten fragment dodany był u was, nie? W Kolosan 1:16.
Pan jakby czytać od Księgi Rodzaju, wszystko jak Bóg stwarzał, to tam są wersety po kolei, że właśnie przez Jezusa stwarzał, a na początku Jezus był pierwszy, później reszta aniołów.
No. Mhm. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. I widział Bóg, że światłość była dobra i nazwał i tak dalej, i tak dalej. Duch Boży unosił się nad powierzchnią. Jest tam słowo Elohim też, tak? Elohim, czyli liczba mnoga. No Jezus powiedział, chcieli go ukamienować dwukrotnie, powiedział, że jest Jahwe, nie? Kiedy przyszli go aresztować do Getsemani, ogrodu, się pytają, gdzie jest ten Jezus, nie? On powiedział, ja jestem. Ego eimi, znowu po grecku, ego eimi. I upadli przed nim. Rzymianie upadli i upadli przed nim ci, co chcieli go aresztować, tak? Faryzeusze i uczeni w piśmie, kapłani. Wszyscy upadli. Czemu upadli? Przecież zaraz chcą go aresztować i zaraz go będą bić. Z taką mocą to powiedział, że chcąc nie chcąc oddali mu ten pokłon, który wszyscy oddamy, jeśli tylko wierzymy, że Jezus jest Bogiem. Święty Paweł nas ostrzega, że jeśli ktokolwiek by w Galacjan, pierwszy rozdział Galacjan, jeśli ktokolwiek by głosił inną Ewangelię, niech będzie przeklęty. Tak? I cały list do Galacjan jest o tym, żeby dołożyć do łaski Bożej jakieś swoje uczynki. Oni tam się chcieli obrzezać. Dodatkowo uwierzyli w Chrystusa jako Zbawiciela, ale stwierdzili, ale obrzezkę dalej kontynuujmy, wiecie, bo to takie tradycja. I on powiedział, będziecie odłączeni od Chrystusa, jeśli to zrobicie. Jeśli ja lub aniołowie zwiastowaliby inną Ewangelię od tej, niech będą przeklęci, nie?
Ja osobiście już jestem kilka lat w tej religii.
No.
Przeczytałam Biblię, znam wersety, znam jakieś różne rzeczy, więc uważam, że w tym momencie ja osobiście jestem przekonana, że jest to zgodne.
Tak.
Dla mnie jest to logiczne, wszystko od początku do końca się pokrywa ze sobą.
Tak.
I tak samo jak jest też werset, który mówi o tym, że żebyście mogli żyć wiecznie, musicie poznać mnie oraz tego, którego posłałem. Jest też napisane mnie, jedynego prawdziwego Boga, oraz tego, którego posłałem, Jezusa Chrystusa.
Mhm. Tak, to się zgadza.
I dla mnie również jest to werset, który pokazuje to, co też wcześniej mówiliśmy, bo stąd nasze zdanie na ten temat się też między innymi wywodzi z pewnych wersetów, które są w Biblii, ale nie jest to wyjęte tak z kontekstu po prostu, tylko uważam, że jest wiele takich wersetów.
Mhm. Mhm.
I wiadomo, każdy ma nad czym myśleć i zastanawiać się.
Tak, tak.
I najważniejsze, żeby po prostu być przekonanym i mieć na to jakieś argumenty i dowody.
No. Tak. Mhm, jasne. No.
A każdy i tak odpowie za siebie i za swoje czyny.
Tak.
Tak, no. Ja też znam osoby, które wyszły od świadków, nie? Nie proponuję wam tego, może macie rodziny i tak dalej. Niech to się stanie w Bożym czasie. Ale macie prawo czytać Biblię, nie? Samodzielnie też.
No,
Macie.
Oczywiście, że tak.
No.
ja cały czas czytam samodzielnie Biblię, więc to nie jest tak, bo też wiele osób twierdzi, że nie wiem, jakaś jest konkretna religia, która idzie, słucha tylko tego, co ktoś mówi i nie myśli samodzielnie.
No. Tak, tak. No. No. Tak.
Ja mam ten plus, że jestem poza organizacją.
A uważam, że mamy...
Mogę czytać Biblię we wszystkich tłumaczeniach, w oryginale też. Wy macie oryginał interlinię, ale po grecku, tak? Ale już nałożone jest na to potem wasze tłumaczenie. Są też aplikacje.
To znaczy, chcę powiedzieć, że przez bardzo wiele lat używaliśmy Biblii Tysiąclecia.
No. Mhm.
Więc to też nie jest tak, że mamy swoją wersję i jakby...
Tak. No. No tak, bo jeszcze Polska nie była przetłumaczona. Tak, dopiero w latach 90.
Ostatnio, to niedawno mieliśmy w sumie.
I ona jest z angielskiego tłumaczona, nie? Też nie z oryginałów.
W każdym razie używaliśmy różnych przekładów i tak samo też uważam, że jest to bardzo mądre i ważne, żeby jednak czytać różne przekłady i wtedy człowiek widzi, tak?
Tak. Tak, tak. No.
Więc to nie jest tak, że my tylko idziemy i słuchamy i tak nie myślimy, bo uważam, że każdy ma też wolną wolę i też mamy możliwość używania mózgu, więc no po swojemu sobie analizujemy.
Mhm. No. Tak. Tak. Jasne. No. Tylko że
Dużo godzin spędzacie, dużo nauczania macie przez strażnicę, nie czytacie te fragmenty, tak? I tam nic.
Ale cała strażnica, wszystkie nasze artykuły są na podstawie Biblii. Nie ma żadnego artykułu bez wersetu.
No ale tu, ale pokazałem wam, nie? Błędy, które sami możecie znaleźć. Nie ufajcie mi. Pokazałem wam błędy w Kolosan. Wszystkie inne rzeczy przez Jezusa. Nie ma tego w żadnym oryginale, w żadnej Biblii. Prawda? No, także to do zastanowienia wam zostawiam. A słyszałyście o tym, że w imieniu Jehowa mówicie, ja mówię Jahwe. Jehua jeszcze słyszałem, taką możliwość. Żydzi sami nie wiedzą, jak to wymówić. Że w tym pierwotnym zapisie, jaki miał Mojżesz, w jego języku, to były piktogramy starohebrajskie.
JHWH, tak?
J, tak, Y, H, W, H. I w ogóle ten alfabet starohebrajski coś oznaczał. Czyli V to były gwoździe do przybijania namiotów. Widzicie V?
Mhm.
Takie były drewniane gwoździe kiedyś. I to trzymało linkę od namiotu, tak? Albo kawałek tego fragmentu od namiotu. J z hebrajskiego, to są piktogramy, czyli każda litera oznacza obrazek jakiś. J oznaczał rękę. Nie? Widzicie? Podobne do ręki?
Mhm.
H oznaczało człowieka modlącego się z rozpostartymi rękoma. J, H, W, H. Czyli w samym imieniu Jahwe jest przebita dłoń gwoździem i rozpostarte ramiona. Zobaczcie.
W pierwotnym znaczeniu. Ten hebrajski, co teraz widzimy, to on potem po niewoli babilońskiej te literki się poprzekręcały. Oni zmieszali ten swój język, nie? Z tamtymi literkami. No. Także piktogramy też można znaleźć sobie, co oznacza imię Jahwe w piktogramach starohebrajskich. Także Jezus to Jahwe. Wiem, że to dziwnie brzmi.
Znaczy no, tak, to jest pana zdanie.
<laughs> I wiecie, no.
Szanujemy.
No. I zdanie Biblii, bo Jezus o sobie powiedział Jahwe, jam jest ego eimi i kamieni nas nosili. W Biblii to jest. I w Apokalipsie wszyscy oddają mu pokłon, wszystkie narody przez tysiąclecia, prawda? Niesamowite. Także Jezus nie jest stworzony, nie jest aniołem z piórkami, nie jest Michałem tym archaniołem, bo jest ponad aniołami. W Hebrajczyków czytamy, że jego imię jest ponad, więc jest kimś więcej. Jeden Bóg, jeden Bóg. Fajnie, dziękuję wam za wysłuchanie. <laughs> Trzymajcie się.
Dziękujemy. Miłego dnia.
Miłego.